No i kochani, robota zrobiona. Tak to wygląda. Jeszcze gładź, podświetlenia i inne rzeczy. Ale nie tylko człowiek pracą żyje. Dlatego dzisiaj polatamy trochę, pozwiedzamy, odbierzemy auto. Miejmy nadzieję, że lakiernik się sprawdził. Jak się sprawdził, na pewno Wam o tym opowiem. Zapraszam.
Linia 8. Kierunek Tarnowa.
No i witajcie, nadeszła piękna chwila. W ogóle tu widzę fajne auto. Kübelwagen. Idziemy odebrać auto od lakiernika. Zaraz zobaczymy, jak to tam wyszło. Także chodźmy. Także widzicie, kochani, jesteśmy w takim warsztacie. Zderzak moim zdaniem bardzo ładnie wyszedł, ale prawdopodobnie był już malowany. Weźmiemy jeszcze lakierem, zmierzymy, bo podejrzewam, że te drzwi kiedyś były robione, a ja nie robiłem ich. Także cieszy mnie to bardzo. W przyszłym roku malujemy tylny. Jeszcze ten grill trzeba będzie wymienić. Zmierzymy jeszcze lakierem.
No, tu jest idealnie na razie.
Zaraz zobaczymy, cała prawda wyjdzie.
120 jak fabryki.
Te drzwi robione były, bo ja robiłem. Mi się wydaje, że tamta strona była robiona, wiesz? On nie cieniował, także na ostro te drzwi były robione, wiesz?
Ale tu już jest trochę więcej niż na błotniku.
Ta?
Jest 160, ale to jeszcze jest
Tu mogła być szpachla, wiesz?
270. No.
Przystankiem chyba nie jest jeszcze.
210. No, drzwi 280, czyli te były robione.
No mówiłem, nie? Te drzwi były robione. I też chyba na ostro, bo nadkole jest ok.
Tutaj 160, także coś tutaj było większego zrobionego, wiesz?
No i dobra, kochani. Nasze piękne Audi wyjechało od lakiernika. Jestem bardzo zadowolony, także polecam chłopaków. Fajnie zrobili. No i co? Ja jeszcze muszę polatać po Wrocławiu. Może wam pokażę co nieco jeszcze. Gdzie jadę na zakupy i kupuję różne rzeczy. Także zapraszam. No i witajcie obowiązkowo. Zawsze odbieram sklep Później wam powiem, jaka ulica. Także zapraszam na niewielkie zakupy. A tu mamy takie zabawki. No i patrzcie, miśki tu. Ulica Borowska 258. Sklep najlepszy na świecie, uważam. A co najważniejsze, obsługa w tym sklepie, słuchajcie, jest mega, mega super. Najważniejsze, że wam doradzą. Możecie tu lakier zamieszać, możecie go nabić do sprayu, możecie mieć go w pędzelku, na zaprawki, możecie wszystko. Ten sklep jest niewielki, ale istnieje odkąd pamiętam. Wyobraźcie sobie, że miałem 15 lat, jak malowałem swoje pierwsze CZ-y, MZ-y, ja do tego sklepu przyjeżdżałem i on dalej istnieje i dalej z ludźmi się znam. Także polecam, 100% polecam.
I nigdy wam nie odpowiedzą, panie, ja nie wiem. Oni zawsze wiedzą wszystko i zawsze doradzą mega super. Także zapraszam do tego sklepu. Chłopaki mówią, że maluszka uratowali ze złomu. Trochę pada, ale... Także takiego rarytaska tu mają. Mnie się mega podoba. Myjnie też również mają chłopaki. Także, kochani, Borowska musi być obowiązkiem na każdym holidayu. I zawsze przyjeżdżam tu i wydaję dzięki. Także lecimy dalej. Wrocławskie zoo mega, ale tylko z rana. O godzinie 2 już było tyle ludzi, że chyba się nie poogląda nic. Kino Helios. Zderzak pomalowany. Zakupy zrobione w moim najlepszym sklepie, także polecam. Wszystko chłopaki wam doradzą i chyba wszystko tam mają, bo jeszcze nie było tak, abym spytał się o coś, oni by nie wiedzieli albo nie mieli. Także jak już będę w Aberdeen, pochwalę się, jak będę rozpakowywać, co kupiłem, jak kupiłem. Jeżeli zastanawiasz się, Borowska, najlepszy sklep, jaki może być. Ja kończę urlop. Mam nadzieję, że wy też mieliście taki dobry urlop. Ściana skończona, może nie skończona, ale już do przodu. Także do usłyszenia na razie. No a jeszcze jedno. Ulica Długa. Parking Carrefour. Jeżeli macie w przyszłości zamiar serwisować klimatyzację, nie polecam. Zależy chyba od jakim autem podjedziesz, na jakiej rejestracji. Macie rację. 450 zł to chyba z wymianą kompresora. No cóż, ja błąd popełniłem, wy tam nie jeździcie. Ja również tam nie będę jeździć. Jeszcze raz. Ulica Długa, parking Carrefoura koło B&Q Wrocław. Jeszcze raz, trzymajcie się.